Cześć, z tej strony Marwit, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii ze zdrapek. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeśli Wam się podoba, oraz zachęcam do zasubskrybowania kanału i naciśnięcia dzwoneczka, żeby przychodziły powiadomienia o nowych filmikach. Dzisiaj mam dwie zdrapki, dwa I Love Lotek, które ukazały się już jakiś czas temu. Bodajże chyba na walentynki się ukazały. I dzisiaj drapię. Trzeba znaleźć słonika i wygrywa się przypisaną do tego pola wygraną. Jeśli będą dwa słoniki, to wygrana się podwaja. I szukamy słonika. Tu jest krokodyl i ryba. A tu owca i żaba. I w drugim polu wiewiórka, mysz i małpa, a tu o, jest słonik i żyrafa. I 4 złote. Czyli zdrapki już się wróciły. A teraz czy w drugiej coś będzie? Tu mamy psa i owcę. A tu ptak i żaba. I drugie pole gry. Tu jest wieloryb i żyrafa. A tu małpa i mysz. Czyli w jednej zdrapce nic nie było, ale ta zdrapka zwraca się podwójnie, bo i za tą i za drugą zdrapkę, czyli wychodzimy na zero. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, jeśli Wam się podoba, oraz zostawienia łapki w górę pod tym filmem. A tymczasem zapraszam Was do kolejnego odcinku, który ukaże się za tydzień w piątek o 15:00.